Rum chum tagadug rum chum chagadug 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 rum chum chagadug.
Dzień dobry Państwu. Z nadwiślańskiej perspektywy, tak nazywam to nasze spotkanie, perspektywa, sposób patrzenia na to, co się dzieje na kontynencie afrykańskim, szczególnie w Afryce Zachodniej. Lipiec był takim bardzo gorącym miesiącem w Senegalu. Nie chodzi tutaj o wakacje, urlopy, ani o klimacie tropikalnym. Senegal był bardzo gorący politycznie, a to w związku z zamieszkami na początku lipca po aresztowaniu najbardziej charyzmatycznego polityka opozycji. Ten człowiek nazywa się Ousmane Sonko. Natomiast dzisiaj będę mówił raczej o tym, o tej drugiej stronie, czyli chodzi o to, że lipiec był trudnym miesiącem w związku z kolejną falą emigracji tej nielegalnej. Mówi się o śmierci kilkuset obywateli Senegalu w Atlantyku. Kilka słów na temat tej nielegalnej migracji. Po pierwsze, w momencie, kiedy Unia Europejska zaostrzyła swoje, swoją politykę migracyjną i to nastąpiło tak naprawdę na początku tego wieku. Po drugie, można obserwować od wielu lat coraz trudniejszą, trudniejsze warunki życia, które panują w tych krajach wyjazdu. Tutaj oczywiście mam na myśli afrykańskie kraje na południu od Sahary, szczególnie te w zachodniej części kontynentu. I ta sytuacja zmieniła całkowicie, radykalnie oblicze tej nielegalnej migracji. Ruch ten stał się bardziej taki masowy i bardzo ryzykowny. Ta migracja staje się taką formą rozpaczy w odniesieniu do zastosowanych środków przez Unię Europejską i to w Atlantyku, ale przede wszystkim te środki rygorystyczne, wiadomo, na Morzu Śródziemnym. Oprócz tych pustynnych dróg, przeprawa przez Ocean Atlantycki na pokładzie łodzi, które w Senegalu nazywamy gal, zresztą nazwa samego państwa właśnie wywodzi się z, te, z, tych, z nazwy tych łodzi. I te łodzi stają się takim ulubionym środkiem bezpośredniego dotarcia do hiszpańskich, do hiszpańskiego wybrzeża Oczywiście tutaj mamy na myśli Wyspy Kanaryjskie. Od Senegalu do, na Wyspy Kanaryjskie, no tutaj tak naprawdę mamy tylko Mauretanię, Maroko i już te łodzi docierają do południowych granic Unii Europejskiej. Mimo tego, mimo tych trudności, ta migracja z punktu widzenia tej młodzieży jest nadzieją. To wiem, że to jest, to brzmi niewiarygodnie, to brzmi tak bardzo tak kontrastowo, aż człowiekowi się nie chce wierzyć, ale rzeczywiście ci ludzie, ta młodzież patrzy na te wyjazdy bardzo ryzykowne, gdzie człowiek może tracić swoje życie jako e, nadzieję. E, I ci ludzie, te osoby, które są gotowe zapłacić, żeby się przedostać tą drogą, która nie jest pewna, nazywamy potajemnymi. To znaczy, to są osoby, które są jakby w języku Wolof, właściwie jest taki termin, który określa tych ludzi. I dla nich właściwie ten cel dotarcia na Wyspy Kanaryjskie to jest bardzo szlachetny cel. Mamy takie słowo w języku Wolof, mbëkk. Mbëkk to znaczy uderzyć głową, ale tutaj chodzi o uderzenie ocean, w ocean, więc ci ludzie mają świadomość tego niebezpieczeństwa. Jeszcze jest drugie określenie Barca mba Barsach, to znaczy albo Barcelona, albo śmierć. To pokazuje, jaka determinacja jest w, w nastawieniu tych młodych ludzi. To jest historia ostatnich dwudziestu, dwudziestu pięciu lat. Natomiast teraz chciałbym wrócić do tego, co się działo ostatnio, czyli w lipcu roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego Senegal zaprzeczył zniknięciu na morzu trzystu jego obywateli u wybrzeży Wysp Kanaryjskich. Wyraz, władze wyraziły swoje takie zdziwienie po krążących w sieciach społecznościowych informacjach o zaginięciu trzystu nielegalnych migrantów, którzy opuścili Kafountine. To jest taka miejscowość na południu kraju. I władze twierdzą, że przeprowadzili, przeprowadziły swoje kontrole i że informacja ta jest pozbawiona jakichkolwiek podstaw. Wcześniej jednak hiszpańska Straż Przybrzeżna ogłosiła, że uratowała osiem, ponad osiemdziesiąt osób z łodzi migrantów u wybrzeży Wysp Kanaryjskich. Początkowo ratownicy myśleli, że znaleźli jedną z trzech domniemanych łodzi zaginionych od czasu opuszczenia Senegalu ponad dwa tygodnie wcześniej. A Straż Przybrzeżna twierdzi te, teraz, że była to kolejna łódź, a o której um, istnieniu nie wiedzieli.
Zgodnie z organizacją charytatywną pewną, która pomagała imigrantom. migrantom. Łódź została zauważona przez samolot poszukiwawczy w po południu, a ratownicy morscy początkowo powiedzieli, że widzieli na pokładzie aż dwieście osób. Więc ta łódź została znaleziona i ona oczywiście wiozła przede wszystkim młodzież z Afryki Zachodniej, tej Afryki subsaharyjskiej. Um, natomiast wiedzą Państwo, to, to jest morze, to jest ocean i rzeczywiście trudno pilnować. Wśród uratowanych, według tego, co podają media, było osiemdziesiąt mężczyzn i sześć kobiet. I z pomocą kontenerowca łódź została sprowadzona z powrotem na wyspę Gran Canaria. No, to jest rzeczywiście poważny problem, który trwa od lat. To ta odległość, ja wybrałem akurat ten przykład z Kafountine, to jest naprawdę na południu Senegalu, między Kafountine a, a Wyspę Wyspa, a Wyspy Kanaryjskie to jest ponad tysiąc siedemset kilometrów, więc w takiej, w takiej łodzi, która jest przeznaczona do tradycyjnego, tak naprawdę to, to są łodzie rybackie, które oczywiście przerobiono troszeczkę, żeby mogły wozić więcej ludzi. Zamiast około dziesięciu tradycyjnie rybaków, którzy na tym pracują, to tam te łodzie potrafią pomieścić dwieście, trzysta, dwieście pięćdziesiąt osób wspólną podróż, także tam w ogóle nie ma miejsca. Jest dosłownie kilka tam dziesiąt centymetrów miejsca, gdzie można gotować. Oczywiście miejsce na zapasowe paliwo, no a cała reszta jest wypełniona tymi, tą młodzieżą. Podróż z Afryki Zachodniej na Wyspy Kanaryjskie to jedna z najniebezpieczniejszych tras dla migrantów. Pływają właśnie, tak jak powiedziałem przed chwilą, zazwyczaj na tych, w tych rybackich łodziach, które na, na, naprawdę nie są żadną, żadną, nie wiem, konkretną obroną przed falami oceanu. Um, Według I O M, to jest ta Międzynarodowa Organizacja Narodów Zjednoczonych do spraw migracji, w zeszłym roku co najmniej sześćset osób zginęło na morzu podczas próby przedostania się na hiszpańskie wyspy. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku było ponad tysiąc. Zresztą trudno w ogóle policzyć, bo z jednej strony Nikt nie ma żadnych informacji, ile tych łodzi, ile osób tak naprawdę to osoby, które są uratowane, gdzieś opowiadają o tym, natomiast nie ma żadnych dokładnych liczb. Po drugie, nawet jak wraki gdzieś trafiają na wybrzeże, czy to w Senegalu, czy w Mauretanii, to one nie są zgłaszane przez, powiedzmy, mieszkańców. Skąd pochodzą, pochodzi ta młodzież? Mówię głównie o Senegalu, który jest takim punktem zbiorczym po prostu z Mali, ale aż też Togo, z Wybrzeży Kości Słoniowej, z innych krajów Afryki Zachodniej. Ta młodzież po prostu przyjeżdża do tego Senegalu, no i tam są odpowiednie filie, oczywiście potajemne, gdzie się rekrutuje tych przyszłych chętnych na taką podróż. Um, ostatnia informacja to dosłownie jeszcze w lipcu, kiedy konsul Senegalu w Dachli, to jest w Maroko, informował o dwustu sześćdziesięciu nielegalnych imigrantów uratowanych przez marokańską marynarkę wojenną. Wielu z nich oczywiście było w, w, złych, w złym stanie zdrowia. No, informował oczywiście władze, no i postanowiono, że ta grupa będzie odsyłana do domu, do Senegalu. Co jeszcze tutaj można dodać? To zjawisko trochę przypomina piłkę ping-pongową w ruchu. Z jednej strony władze starają się w, w porozumieniu z Hiszpanią, czasem z Marokiem, żeby ta młodzież, której się udało przeżyć, żeby ta młodzież wróciła do kraju, ale jednocześnie w tym samym momencie organizowane są kolejne podróże w stronę Wysp Kanaryjskich. Patrząc na mapę Senegalu, po środku Państwo zobaczą zieloną, zielony półwysep, to się tak nazywa, ze stolicą Dakar. Na południu są małe wybrzeże, Petite Côte. Natomiast między Dakarem a byłą stolicą Saint-Louis na północy to są długie wybrzeże. I właściwie w, w, w tych terenach od setek lat, od zawsze <laughs> ludzie uprawiali, zajmowali się rybołówstwem. Natomiast gdzieś tam na początku, w połowie lat dziewięćdziesiątych było tak naprawdę pierwsze łodzie ruszyły wtedy w kierunku Hiszpanii. Właściwie przerobiono te, te łodzie i od tamtego momentu, od tamtej chwili one po prostu wożą tych ludzi przez Atlantyk właśnie w, w stronę tej najbliższej granicy Unii Europejskiej, czyli to z Wyspy Kanaryjskiej.
Mam wrażenie, że kilkanaście łodzi, które musiało opuścić Senegal przed świętem Tabaski. Państwo wiedzą, Państwo nie wiedzą, ale chodzi o to, że ostatnio te łodzie ruszają właściwie przed albo w, w, w czasie tych największych świąt. W Senegalu są dwa takie duże święta muzułmańskie, to jest Tabaski i Korite. Korite jest zakończenie, to jest zakończenie Ramadanu. Tabaski to jest w islamie święto, które przypomina gest, słynny gest Abrahama, kiedy, kiedy chciał swojego syna poświęcić Bogu, a w ostatniej chwili Archanioł Gabriel pojawił się z tym, z tym, z tym baranem. To są bardzo duże święta i to mobilizuje cały kraj. I wydaje mi się, że może też wtedy te wybrzeże są mniej pilnowane. W każdym razie zauważyliśmy, że ostatnio to jest taki okres, w, w którym bardzo dużo tych łodzi po prostu wpływa w morze. Co jeszcze tutaj można dodać? Ja mam nadzieję, że w związku z tym, że to jest problem, który praktycznie jest obecny w Senegalu przez ostatnie, nie wiem, piętnaście lat, tak bardzo, oczywiście z różnym, z różnymi okresami natężenia, że jednak ten temat gdzieś się pojawi w parlamencie, że ten temat zresztą jest w parlamencie, ale do tej pory jeszcze nie ma takich poważnych decyzji. Może Senegal nie jest w stanie akurat pilnować swoich, swojego wybrzeża, ale mam nadzieję, że państwa zachodniej Afryki będą jednak szukali za wszelką cenę, nie wiem, sposobu na to, żeby zatrzymać tych ludzi. Pilnować morza się nie da. Oczywiście jedyne rozsądne rozwiązanie to jest, <laughs> to jest oferta pracy. Tak naprawdę, bo ci młodzi ludzie nie wybierają tak trudniej drogi w poszukiwaniu pracy dla przyjemności. Wydaje mi się, że tak jak wszędzie na świecie, jeżeli młodzież ma możliwość samorealizacji w swojej wiosce, na swoim podwórku, w swoim mieście, w swoim regionie, to ta młodzież pozostanie, więc myślę, że to jest przede wszystkim aspekt ekonomiczny, bo ci ludzie wiedzą, że droga jest niebezpieczna, więc rozmowy typu e, możesz umrzeć, one w ogóle nie, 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 nie skutkują. Także gospodarka, gospodarka, oferta pracy to jest chyba jedyne rozwiązanie. To było pierwsze takie moje spotkanie z Państwem Właściwie z perspektywy nadwiślańskiej albo perspektywa nadwiślańska w Afryce Zachodniej bardzo dużo się dzieje. Ostatnio sporo tych zamachów stanów, młodzież, która też się troszeczkę tak buntuje w, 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 wobec obecności Francji, nie Francuzów, tylko tej polityki francuskiej od czasów kolonialnych i ta młodzież chciałaby, żeby te relacje się zmieniły. Ja do tych na bieżąco będę nawiązywał do tych gorących tematów w związku z tym, że Afryka jest bardzo mało obecna w Polsce. Wiadomości polityczne, gospodarcze o Afryce są po prostu nikłe, więc od czasu do czasu będę się z Państwem spotkać na temat właśnie jednego takiego zjawiska i skupię się na Afryce Zachodniej. Pozdrawiam i dziękuję bardzo za spotkanie.
Avela, avela, avela.